La da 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 oh oh oh. La da da da, making our Christmas memories.
Dzień dobry, witamy kolejnego dnia. My już się zbieramy i wychodzimy z tego noclegu. Wszystko pięknie posprzątaliśmy i teraz właśnie zabieramy walizki na P K P, tam jest przechowywalnia obok i będziemy ruszać dalej. Nie otwierałam z wami dzisiaj jeszcze tego herbatkowego kalendarza adwentowego, ale to nadrobimy potem, więc teraz już lecimy. No i co, słuchajcie, mamy błędy za błędami. Zaczęło się od walizek. Na stronie, no powiedz, co zrobili z nami?
Oszukali nas. Na stronie były większe wymiary. Według wymiarów mieściły się dwie nasze walizki. I jeszcze był zapas trzy centymetry, a ledwo się zmieściła jedna.
Więc, no thank you. Więc musieliśmy kupić jeszcze jedną bramkę na tą drugą walizkę. No ale dobra, poszliśmy na P K P, chcieliśmy kupić bilety i co? Pokazuje nam, że musimy zapłacić półtora koła, półtora koła za e, bilety w dwie strony, gdzie łącznie pociąg jedzie trzy godziny. A my byśmy byli, no nie no, bo godzinę, ale coś.
Dwie. Godzina osiem, godzina.
Aha, no to dwie godziny.
No i byśmy byli tam trzy i pół godziny.
E, a taksówką to nie taniej?
Nie, ja nie, nie wiem.
No i byśmy właśnie byli tam tylko trzy cztery godziny, więc odpuściliśmy, a chcieliśmy jechać do Neapolu. E, no bo w sumie to jest najbliżej, najbliższe miasto, takie większe, gdzie coś jest e, od Rzymu. Są oczywiście tańsze bilety, ale wtedy ten pociąg jedzie już ponad dwie godziny, a my niestety aż tyle czasu nie mamy, więc będziemy sobie spacerować po Rzymie jeszcze przez pięć godzin. I idziemy sobie do Villa Borghese. Później Alan namawia, żeby zjeść najlepszą niby pizzę top trzy na świecie. Na bank nie będzie.
Albo top dziesięć. Znaczy ona jest w Neapolu, ale to jest ta sama sieciówka. pięćdziesiąt kalosz.
Na bank nie będzie.
To nie będzie najlepsza.
Nie będzie, no.
Ale w tym roku była trzecia albo piąta.
W moim rankingu pewnie będzie lepsza pizza z Biedry za cztery złote. I jesteśmy przy jeziorze w Villa Borghese. Możecie sobie tutaj normalnie wypożyczyć łódeczkę, jeżeli chcecie popływać. I to jest to miejsce, gdzie Alan mi się oświadczył. Potwierdzasz? Coś tam było? Co to jest?
Kuropatka.
Lekcja przyrody. Jest takie coś, takie coś. Tam to jest strasznie rozgadane. To, co tam ucieka. Wydaje mi się, że te kaczki albo coś takiego się zepsuło. Kaczko łabędzie. Patrzcie na ten, co robi z tą głową. Jak tak można? Ta sobie dupkę mizia, ta plecki. Uuu.
Ale
Ah.
I jesteśmy teraz w tej kawiarni. Podobno najlepsza kawa w Rzymie. Alan wziął sobie americano, mama cappuccino i później dam znać. I ostatni raz jeszcze przyszliśmy zjeść wok to wok i pokażę wam menu.
Are shining oh so bright everywhere in this little town on this special night. And here we are in the car on our way back home to be with those we love the most, guided by a single star. This is
My już idziemy na autobus, ale chciałam wam pokazać, że choinka przy ołtarzu ojczyzny już prawie jest gotowa, więc myślę, kurczę, że zapalenie jej będzie w weekend, więc słabo. No ale chociaż troszeczkę mogliśmy jej zobaczyć i to, jak powstaje. A my teraz kierujemy się w tą stronę. No i też jak widzicie, pogoda całkowicie się zepsuła. Pada, jest zimno, więc Rzym chyba płacze, że wyjeżdżamy. Na pewno. No dobra, i jesteśmy już na lotnisku. Widzę, że trochę mnie roztrzepało. Wcześniej nic nie nagrywałam, dlatego że stwierdziliśmy... Aha, dobra, to widzieliście, poczekajcie, nadróbmy. Wróciliśmy jednak jeszcze do miasta pieszo. Zjedliśmy ostatni raz wok to wok i później poszliśmy znowu na P K P, gdzie mieliśmy te bagaże i zjedliśmy ostatni raz lody w Venchi. Jeżeli będziecie w Rzymie, musicie spróbować tych lodów Venchi. Wszyscy mówią, że są najlepsze. Ja szczerze mówiąc nie widzę jakiejś ogromnej różnicy pomiędzy tymi wszystkimi lodziarniami, lodziarniami, które, w których byliśmy. Chociaż uważam, że Venchi i ten, te, ta gelateria Mama miały najlepszy rożek, bo ten Delma Palma czy jakoś tak, to ten rożek przy mniejszej ilości lodów był słaby. Słuchajcie, bardzo konkretna i precyzyjna recenzja, więc myślę, że i Venchi, i ta Gelateria Mama będzie super wyborem.
Pizza, Zaza, no i oczywiście walk to walk. Potem poszliśmy właśnie po bagaże i jechaliśmy autobusem z P K P. To jest autobus Seatbus. Możecie normalnie kupić sobie bilety online. No i teraz jesteśmy już tutaj. Mama miała sobie kupić perfumy J'adore Dior, bo to są jej ulubione i okazało się, że na flakonie są tańsze, więc już tutaj zamówiliśmy, bo kod jakiś jeszcze zniżkowy był do dzisiaj, więc nie ma na lotnisku, ale będą. No i teraz sobie czekamy. Jedziemy do Katowic. Z Katowic odbiera nas pan z parkingu. Jedziemy, idziemy do auta i jedziemy już prosto do Żar. W międzyczasie też sobie podglądaliśmy, co robią misiaki i po prostu pluszak leży na, na takim chillauciku, na pleckach, na kocyku. Cały czas sobie śpi. Misio też sobie śpi, chociaż misiek jest jednak tym takim pieskiem bardziej czujnym, więc podglądamy sobie ich na kamerze, jak właśnie mama Alana jest w pracy. To chyba ostatni raz będę się już odzywać z Rzymu. Mam nadzieję, że te vlogi Wam się podobały.
Is the magic of Christmas. This is the magic of love. Wherever we are, near or far, it's that same star that leads.
Dolecieliśmy. Jesteśmy już w Katowicach i słuchajcie, lądowaliśmy i ja widziałam, jak takie tam światełko sobie mrygało, to co się, to co mryga przy skrzydłach, i widziałam, że jest coś nie tak, że tam coś się dzieje. I tak sobie myślę, no nie, niech jeszcze się okaże, że śnieg pada. Słuchajcie, lądujemy i co? Śnieg pada. Więc teraz będziemy wracać z deszcz, ze śniegiem, ale jest to też nasz pierwszy śnieg i widzicie, wróciliśmy do Polski i od razu mamy śnieżny vlogmas. Oczywiście zobaczymy, czy ten śnieg jest we Wrocławiu. No ale właśnie widzę, że Alanowi udało się odebrać nasze walizki. To jeszcze do toalety dzwonimy do pana, żeby po nas przyjechał i ruszamy. Masz walizki?
Let's go!
Jesteś bohaterem?
Jestem bohaterem lotniska.
Jej! Zobaczcie, jak nam zapruszyło autko, ale w ogóle mieliśmy auto zostawione na parkingu Polonia. To już drugi raz, bardzo polecamy, bo mamy od razu transport. I jeszcze, słuchajcie, w cenie pan nam y, odśnieżył szyby. Więc po prostu wsiadamy i jedziemy.
Nie, naprawdę.
Co? No, no ja wiem, no ale i tak jest super. Więc jedziemy do Żar.
To masz aparat?
Tak.
Mam puścić?
Tak.
A trzeba go włączyć. Jest włączone?
Tak.
Trzy, dwa, jeden.
Gdzie są moje pieseczki? Moje maluszki! Dzień dobry! Dzień dobry!
Ty się cieszy? Ty się cieszysz? Gdzie jest mój misiorek? Moja perełeczka malutka. Jesteś tu? No cześć! No cześć! No cześć! Cześć! No gdzie jesteś? No cześć! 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 Już jesteśmy razem! Pluszuś, a ja? Plusi! Plusi! Zostaw Doncie! No. Idź na ogródek. Nadróbmy sobie wszystko przy herbatce, więc kubek świąteczny jest i dzisiejsza herbata z kalendarza adwentowego to jest granat i malina, więc sprawdzamy, jak będzie smakować. Jeżeli chodzi o jej zapach, no to pachnie na razie bardzo ładnie. Zalewam i zaraz się widzimy. Okej, jesteśmy. To jest też taki troszeczkę wypad w przyszłość, dlatego że e, nagrywam to w, dokładniej w sobotę, e, a to, co widzieliście przed chwilą, było w piątek, ale już wróciliśmy tutaj do Wrocławia, więc e, to jest w ogóle mój kubek typowo pod Vlogmas, który kupiłam e, w listopadzie. On jest w T K Maxie i sprawdźmy sobie teraz tą herbatę. Kurczę, wiecie co, cieszę się, że dostanę jeszcze ten drugi kalendarz i prawdopodobnie on już jest u mnie, ale u sąsiadki, której dzisiaj nie ma, więc jak wróci jutro, to mam nadzieję, że jutro już e, chyba będę testować e, inne herbaty, dlatego że nie jestem fanką tych herbat z Irving. One nie mają tego czegoś w sobie, więc oczywiście tą wypiję, natomiast ym, jednak y, wolę coś innego. Później może Wam przypomnę, jakie herbaty najbardziej lubiłam podczas ostatniego vlogmasa i które jeszcze mam, ale najpierw nadróbmy sobie kalendarz adwentowy z Glam Shopu, czyli muszę otworzyć dwójkę, trójkę i czwórkę. Prawda? Chyba tak. Więc lecimy z dwójeczką. W jedynce były te kasetki na cienie. Tak jak myślałam, tutaj mamy cie-, uuu, dwa cienie. No dobra. I już Wam je pokazuję. I to są te dwa cienie, które były w drugim okienku kalendarza, czyli krem orzechowy i ten drugi cień to był róż. I tak one wyglądają z bliska. Bardzo podoba mi się ten odcień kremu orzechowego. I tak wyglądają swatche, więc jak widzicie, krem orzechowy jest matowy. Natomiast ten róż to jest taki cień duochromowy, bo W pewnym momencie on jest zielony, później jest właśnie różowy i on się tak dosyć konkretnie mieni. Bardzo mi się właśnie podoba ten mat, jeżeli chodzi o ten duochrom. Rzadko używam takich kolorów, ale zobaczymy. Więc to była dwójeczka. Teraz lecimy z trójeczką i tu chyba będzie coś innego. Ja w ogóle też nie oglądałam żadnych innych otwiera. Jak widziałam gdzieś na TikToku, że ktoś otwiera, to ja od razu to przesuwałam, żeby sobie nie zepsuć niespodzianki. I w trójce mamy szampan zero procent. To jest rozświetlacz do oczu i twarzy w żelu. Ok, czyli to jest takie jelly highlighter i bardzo już widzę, że bardzo podoba mi się odcień. Czy chcemy go przetestować? Co prawda ja dzisiaj nie mam nic na twarzy, tylko sobie zrobiłam rzęsy i brwi. Ale... Hmm, zobaczmy. Chociaż nie wiem, czy on, kurczę, nie będzie dla mnie... Wyłączyło mi się nagrywanie. Ale zobaczcie, jak to wygląda. Jak dobrze rozetrę, bo bałam się, że będzie za ciemny. To nie jest. On ma takie delikatne drobinki. I myślę, że w takim makijażu płynnymi kosmetykami może się fajnie sprawdzić. Może spróbujemy go jutro nałożyć już tak właśnie w pełnym makijażu. Więc to jest okienko numer trzy i lecimy z okienkiem numer cztery. Mnie zawsze najbardziej ekscytują te okienka, które mają inny kształt niż typowo pod cienie. No bo jednak wiecie, cienie to wiemy, że będą jakieś cienie, a jak jest coś innego, no to super. I co tutaj mamy? Bronzer? Bronzer w kremie w odcieniu piaskowym. To, co mi się podoba, to to, że jest właśnie mniejsze opakowanie. Niestety piaskowy, wiem, że on chyba jest najpopularniejszy, ale dla mnie on jest odrobinę za ciepły, więc ym, tak mi się wydaje. Muszę go sprawdzić, bo wydaje mi się, że ja wolę kontur albo bronzer w kremie. Ale bardzo podoba mi się to, że jest właśnie w takim mniejszym opakowaniu. No i te bronzery są naprawdę bardzo fajne. Więc to jest wszystko, jeżeli chodzi o kalendarz adwentowy z Glam Shopu. To co, lecimy z kolejnym kalendarzem. Teraz będzie kalendarz dla Was, to może jak już trzymam ten bronzer i wiem, że on dla mnie jest za ciepły, to Wam go podaruję, więc w dzisiejszym kalendarzu adwentowym możecie ode mnie dostać właśnie ten bronzer. Dalej mamy dwa produkty z mojej ulubionej linii Bielendy Professional Supreme Lab i będziemy tutaj mieć ceramidowe serum odbudowująco-regenerujące. Wydaje mi się, że to jest taki bardzo um, uniwersalny produkt, bo on się sprawdzi tak naprawdę każdej cerze i każda cera potrzebuje takiego serum. I regenerujący balsam do twarzy i ciała z ceramidami, więc też bardzo uniwersalny produkt. Do tego jeszcze filtr przeciwsłoneczny też z Bielendy S P F pięćdziesiąt, to jest ten satynowy. I na koniec y, taka Hydrating and Calming Essence Mist z Paese, czyli mgiełka taka nawilżająco, em, kojąca, którą możecie używać albo stricte przed makijażem, albo używać na przykład jako toniku, albo w ciągu dnia jako odświeżenie.
Więc no dzisiaj macie nawet sporo rzeczy, e, które możecie ode mnie dostać w kalendarzu adwentowym dla Was. I jeżeli chcecie te rzeczy dostać, to tak jak zawsze subskrybujcie mój kanał, zostawcie komentarz taki, który byście normalnie zostawili i poproszę hashtag cztery, żebym wiedziała, że bierzecie udział w rozdaniu. I już ostatni kalendarz. Staram się zawsze co roku robić takie kalendarze, że wiecie, jedno jest takie typowo do otwierania, a dwa inne są e, takie bardziej e, ciekawe, więc dzisiaj <laughs> Dzisiaj, bo ja w ogóle e, robiłam e, ten kalendarz z też waszymi propozycjami, więc ja tutaj mam napisane tak. Przytul się do oko- ukochanej osoby, slash zwierzaka, slash kogo tylko macie obok siebie i możecie okazać jej chociaż trochę miłości. Albo jeżeli nie możecie, to zadzwońcie do kogoś, do kogo na przykład dawno nie dzwoniliście i brakuje wam tej osoby, albo po prostu do osoby, za którą tęsknicie, albo do rodziców, do rodziny, do kogokolwiek. Dajcie znać, że o nich myślicie i że za nimi tęsknicie. Ja wybieram pieseczki, bo nie byłam z moimi pieseczkami, więc chwila. Mam moją kulkę. O kurczę. Misio, ty to chyba jednak dobrze jadłeś u tej babci, co? Więc przytulam się do misiolka i zobaczcie, kto do mnie przyszedł. Tak pozazdrościłeś troszeczkę. Okej, ty też chciałeś się poprzytulać, tak? Misiu, to chodź. No chodź, musimy się poprzytulać. Chcesz się, Alan, do nas poprzytulać? Słucham? Ty słyszałeś to, Misio? Tatek powiedział, nie wiem. Czy on chce się do nas poprzytulać?
No co będę miał
No nic, no to jest kalendarz adwentowy.
Co, przytulanie?
Tak, dzisiaj jest w okienku przytulanie.
Misio?
Patrz, Misio do ciebie idzie. Przytulamy się wszyscy! No nie bij czówka. No dobra. Ała! Maltańczyk chce teraz coś dostać za to.
Żółwik. Miś.
Maltusiu, to nie te czasy.
Miś, żółwik. Misiu, ej. Ej, żółwik. No przybij żółwik. Żółwik.
Przestań.
Żółwik.
Misiu, piąteczka.
Żółwik.
Super!
Żółwik.
Woohoo! I oczywiście trzeba jeszcze zawiesić magnes. Co prawda z Rzymu i z Watykanu już mieliśmy, ale kupiliśmy taki w Muzeum Watykańskim, więc przyczepiam go tutaj. I to już jest, słuchajcie, w ogóle druga strona naszej lodówki, dlatego że pierwsza jest już w całości zapełniona, a ta druga na ten moment prezentuje się tak. I moje dwie ulubione herbaty to była ta z Lloyda, czyli rozgrzewająca pomarańcza z cynamonem i goździkami. I ta już bardziej styrana życiem, czyli zimowy sekret z Herbapolu. To ja się będę już z Wami żegnać. Mam nadzieję, że ten vlogmas Wam się spodobał i że oczywiście widzimy się jutro, więc do zobaczenia. Pa!